Niektóre historie wydają się tak nieprawdopodobne, że trudno uwierzyć, że to tylko zbieg okoliczności. Dziś pokażemy Wam dziesięć najbardziej zdumiewających przypadków, które zadziwiły świat. Numer dziesięć. Bracia bliźniacy o identycznym życiu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku dwóch braci bliźniaków zostało rozdzielonych po adopcji. Każdy z nich został nazwany James, ożenił się z kobietą o imieniu Linda, miał syna o imieniu James Alan i psa o imieniu Toy. Obaj rozwiedli się, a potem poślubili kobiety o imieniu Betty. Przypadek? Czy może coś więcej? Numer dziewięć. Samochód, który dwa razy potrącił prawie tego samego człowieka. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku w Bermudach taksówka potrąciła człowieka, który zginął na miejscu. Rok później ten sam pojazd prowadzony przez tego samego kierowcę potrącił brata ofiary na tym samym motocyklu i w tym samym miejscu. Numer osiem. Mark Twain i kometa Halleya. Mark Twain urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku, dokładnie wtedy, gdy na niebie pojawiła się kometa Halleya. Przewidział, że umrze, gdy kometa powróci i faktycznie Twain zmarł w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, dokładnie dzień po kolejnym przelocie tej samej komety. Numer siedem. Książka, która przewidziała katastrofę Titanica. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku Morgan Robertson napisał książkę Futility o luksusowym statku o nazwie Titan, który zatonął po zderzeniu z górą lodową. czternaście lat później Titanic zatonął w niemal identycznych okolicznościach. Numer sześć. Pocisk sprzed lat powraca. Podczas wojny secesyjnej pewien żołnierz został postrzelony, ale przeżył. Kilkadziesiąt lat później jego syn podczas prac na farmie wykopał zardzewiały pocisk. Niespodziewanie eksplodował on w jego rękach, zabijając go na miejscu. Co ciekawe, po badaniach okazało się, że był to dokładnie ten sam pocisk, który wcześniej zranił jego ojca podczas wojny. Numer pięć. Połączenie Lincolna i Kennedy'ego. Abraham Lincoln i John F. Kennedy byli prezydentami U S A, którzy zginęli od kul zamachowców. Lincoln miał sekretarza nazwiskiem Kennedy, a Kennedy Lincolna. Obaj zostali zabici w piątki przez strzał w tył głowy w obecności swoich żon. Ich następcy mieli na imię Johnson i urodzili się dokładnie sto lat po sobie. Numer cztery. Tajemniczy sobowtór króla Umberto pierwszego. Król Włoch. Umberto pierwszy pewnego dnia spotkał właściciela restauracji, który wyglądał jak jego sobowtór. Okazało się, że obaj urodzili się tego samego dnia, w tym samym mieście i ich żony miały na imię tak samo. Następnego dnia restaurator zginął w wypadku, a chwilę później zamachowiec zastrzelił króla. Numer trzy. Matka i syn ocaleni przez tę samą osobę. W latach trzydziestych pewna kobieta próbowała popełnić samobójstwo, skacząc z mostu w Detroit, ale została uratowana przez nieznajomego. Kilka lat później jej syn również chciał skoczyć z tego mostu i również został uratowany przez tego samego człowieka. Numer dwa.
Dwukrotne przeżycie bomby atomowej. Tsutomu Yamaguchi przeżył wybuch bomby atomowej w Hiroshimie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, a następnie wrócił do Nagasaki, gdzie trzy dni później przeżył drugi atak nuklearny. Był jedyną osobą oficjalnie uznaną za ocalałego z obu eksplozji. Numer jeden. Tajemnicze odnalezienie. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku pewna Angielka zgubiła na plaży w Anglii swoją ulubioną książkę. Po latach znalazła dokładnie ten sam egzemplarz, z jej imieniem na stronie tytułowej w małej księgarni w Paryżu. Historia potrafi być pełna niesamowitych przypadków, które trudno wytłumaczyć. Czy to wszystko tylko zbiegi okoliczności, czy może coś więcej? Napiszcie w komentarzach, który przypadek zaskoczył Was najbardziej i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli chcecie więcej takich historii.